Kiedy dzieci chcą harcować, to dorośli mają czas. Pokój pełen jest zabawy, krzyk gonitwy, piski wrzask. Nocą wstaje świat fantazji, różnie w nim się może dziać. Statkiem może być odkurzacz, ale w końcu trzeba wstać. Co się dzieje, co się dzieje, to właśnie wstaje Tata Lew. Kiedy zacznie się opowieść, raz, dwa, raz, dwa, już jest!
Poszukiwanie skarbu.
Jeżeli ktoś szuka na świecie szczęścia, szybko się przekona, że cały ten wysiłek się nie opłaca. Ponieważ nie można szukać szczęścia, można je jedynie znaleźć przypadkiem. Jeżeli jednak pojawi się w pobliżu ciebie, a ty przegapisz swoją szansę, to miałeś pecha.
Uwaga, przygotować statek do wodowania!
Chwileczkę, trzeba nadać mu imię. Brak imienia przynosi pecha.
To może Iza?
Jeszcze trochę i odrobinę mocniej. A tym razem było za mocno.
Aha, to na pewno przynosi szczęście.
O!
A?
Już wiem, nazwiemy go...
O, patrzcie, co znalazłam. To mój szczęśliwy dzień.
Trudno nie zauważyć.
Coś takiego, patrzcie.
O, prawdziwa piracka butelka z mapą ukrytego skarbu.
Szybko, wyciągnijmy ją. Mówiłam, że to mój szczęśliwy dzień.
Niestety jest za daleko. Jak mamy ją wyłowić?
Tam, na pomost, szybko! Już prawie ją mam. O,
Ojej.
Odpłynęła.
I tak odpływa szczęście. Żegnaj, fortuno.
Ech, co za pech.
A mnie się marzyło, że wybierzemy się na poszukiwanie skarbu, jak prawdziwi piranie.
Piraci.
A może by tak poczekać, aż przypłynie następna butelka?
Daj spokój. Taka szansa trafia się raz w życiu. O.
Ech, przesadzasz. Możemy i bez tego wyruszyć na poszukiwania.
A?
Serio, wielkie rzeczy, mapa. Sami ją sobie narysujemy i już. Więc tak, po pierwsze potrzebna nam wyspa. Mniej więcej taka.
Ze skalistym brzegiem.
Niech będzie.
Aha. Proszę nie przeszkadzać, posiedzenie tajne. Jeśli tak wyglądasz, to zmiataj stąd.
I jeszcze statek piracki. W górnym rogu musi być kompas. Widziałam to na filmie.
I trupia caska.
Dobra, masz super pomysł.
I jeszcze niech będą palmy.
I papugi.
I czerwony krzyżyk, żeby było wiadomo, gdzie kopać. Żeby samemu rysować mapę skarbu, trzeba mieć nie po kolei.
I co? Całkiem jak prawdziwa.
Nieźle, może trochę zbyt nowa.
O. <laughs> Lepiej? O! Co ty tu robisz, tato?
Otóż muszę tylko powiesić obraz, ale najpierw chciałem osłuchać ściany, żeby gwoździem nie uszkodzić rury. <laughs> No wiecie, jak łatwo napytać sobie biedy.
Proszę, proszę, powiesić obraz w takim miejscu.
Tak dla odmiany. A wy co zamierzacie?
Wyruszamy w świat na poszukiwanie skarbu.
Skarbu? Jakiego skarbu?
Top secret, żeby nie powiedzieć ściśle tajne.
No właśnie, tak tajne, że sami nawet nie wiemy, czego w ogóle szukamy.
Nie musisz iść z nami.
Hej! Zaczekajcie na mnie!
No tak.
Proszę, następny. To dla ciebie. Chyba tędy. Czy może nas pan tam zawieźć?
<laughs> Jesteśmy poszukiwaczami skarbu.
Ostatni przystanek, dworzec.
Nie szkodzi. Dalej możemy pojechać autostopem.
Myślałeś kiedyś, jakby to było, gdybyśmy byli bogaci? Można by sobie kupić wszystko.
Na przykład co?
To, czego się potrzebuje.
Ja tam niczego nie potrzebuję.
Bogaty kupuje nie dlatego, że potrzebuje, tylko dlatego, że może potrzebować.
Następny przystanek, ulica Portowa.
Czy to jeszcze daleko?
No, trudno powiedzieć. To znaczy... To tutaj.
Ha?
Proszę. Wyspa, statek piracki, dwie palmy z papugami.
To przecież są wrony.
Dzięki, sam widzę. Widocznie mapa jest zaszyfrowana. Coś w rodzaju zagadki.
Jeju.
Raz, dwa, zbierać się, wysiadamy.
Ale tam już ktoś kopie.
Nie szkodzi, ja to załatwię. Hej, wy tam! Nie wiem, kto dał wam cynk, ale tylko marnujecie czas. Ciekawe, jakim cudem chcecie znaleźć skarb, skoro to my mamy mapę? Ale uparci. Ruszajmy, czas zaczynać. I co?
Nadal nic.
Może powinniśmy spróbować bardziej w lewo?
Jak uważasz?
Hej, co jest? Czy ktoś zarządził przerwę?
Ja już mam dosyć, nie mogę.
Wiesz co, wydaje mi się, że tu wcale nie ma skarbu.
Bzdura.
Może należało kopać w prawo,
Należało, ale nie kopaliśmy. Tata twierdzi, że nie należy zmieniać raz podjętej decyzji. O! O! Coś tu jest!
Gdzie?
Gdzie?
Powiem reszcie.
Nie mam pojęcia! Wygląda na jakiś mur! Musicie to zobaczyć!
Ojej!
A niech cię, co za przeogromny skarb!
Ależ to...
Przede wszystkim bardzo egipski.
Czy to znaczy, że przekopaliśmy się do Egiptu?
Na to wygląda.
Hej, jesteście tam?
O?
A?
Co to jest?
<laughs> Nasz skarb!
Myślałam, że szukamy czegoś w rodzaju skrzyni.
Wam nigdy nie można dogodzić. To właśnie jest taka duża skrzynia.
No dobra, napchajmy sobie kiesenie i wiejmy stąd. O, ojej.
Grobowiec Kleopa II odkryty w 1922 roku?
Hej, chyba ktoś to wszystko już kiedyś znalazł.
Mas, łap!
Tak, masz rację, ale pewnie nie miał taczek w przeciwieństwie do nas.
Coś mi się tu nie zgadza. Nie chcę psuć nastroju, ale myślę, że powinniśmy się stąd jak najszybciej ulotnić. Ktoś idzie? I co teraz?
Ha, mam pomysł.
A teraz, proszę panów, najcenniejszy obiekt, grobowiec Kleopa II. Albo trzeciego, albo czy ja wiem. Proszę przechodzić dalej, proszę bardzo, proszę do środka. Wszystko, co tu się znajduje, to oczywiście oryginały, dlatego też prosiłbym niczego nie dotykać.
Niczego nie dotykać, nie dotykać!
Co się stało? Widzisz, co narobiłeś?
Włamywacze, złodzieje, łotry! Trzeba ich zamknąć i surowo ukarać.
Co tu się stało?
Przepraszam, proszę mnie przepuścić. Inspektor Wszędobylski, Urząd do Spraw Skarbów i Wykopalisk, Wydział Zwalczania Szkodników. Tak, tak, to oni. Na 100%. Nawet nie wyobraża pan sobie, jak długo już poszukujemy tej bandy.
Ach tak.
Rzecz jasna, za ujęcie tych podłych rabusiów należy się panu order. Dostanie go pan pocztą w ciągu kilku najbliższych dni.
Kim jest ten typ?
Nie mam pojęcia.
Raz jeszcze dziękuję. Żegnam.
Dziękuję panu.
Proszę pana, niech pan nas natychmiast wypuści. Nie jesteśmy tacy źli, jak pan myśli. Tata?
To ty?
Myślałem, że chcę zwiesać obrazy.
Otóż... No cóż...
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi na podstawie tłumaczenia Krystyny Żuchowicz, Grażyna Dyksińska. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Tekst piosenki Krzysztof Rześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Marcin Przybylski, Jolanta Wilk, Agnieszka Kunikowska, Iwona Rulewicz, Anna Apostolakis, Leszek Zduń, Cezary Kwieciński, Tomasz Bednarek i inni.